Hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie już w którymś tam odcinku z Gothica. Eee, była obsuwa w niedzielę, wczoraj nie mogłem wystawić filmu, macie go dzisiaj, czyli we wtorek. Eee, bo nie miałem zbytnio czasu w ogóle, żeby coś nagrać, ale przez ten czas sobie za to ogarnąłem fajnego moda. W sensie moda. Do Gothica System Packa wgrałem i...
Mam już dość tej paplaniny.
O kurwa. I mamy... no kurwa, o. I mamy sześćdziesiąt F P S-ów, tylko że trochę klatkujące mimo wszystko, bo to Gothic i on nie ogarnia w ogóle takich, takich prędkości.
Uważać na to, co mówisz przy obcych. Mam już dość tej historii.
No, Bloodwyn sobie stoi pięknie, a ja w ogóle zapomniałem, co myśmy zrobili. Eee, właśnie, mieliśmy iść do tego. Eee, mieliśmy iść do tego, do obozu na bagnie, także się przejdziemy od razu. Tak jak mieliśmy się przejść. I ten odcineczek będzie trochę krótki, ale ten, co będzie prawdopodobnie w sobotę, no to będzie o wiele dłuższy, żeby nie było, że tak was olewam.
Ludzie zawsze gadają. Musisz uważać na to.
Dzień dobry. Także się przejdziemy. Mamy już normalnie zbrojkę, mamy dobrą broń, to już nie musimy tak się chować po kątach i możemy normalnie na takich krwiopijców normalnie wyjść. Chociażby. No właśnie. A, no i co jeszcze? Mamy też oczywiście o wiele lepszą rozdzielczość w końcu. I w ogóle te itemy zaczęły się kręcić w ekwipunku. Lol, beka. No cóż. Trochę mnie to denerwuje, ale... No dobra, niech już będzie. No, tu mamy ścierwojady. To je sobie też rozjebiemy. Dobra. Jeny, jak mnie to denerwuje, że te itemy się tak kręcą teraz. Kuźwa. Nie, nie wiem, kto na to wpadł, ale... O, jaszczur sobie tam pływa. O, z jaszczurami może być problem w sumie. Ja zapiszę w razie czego. Gdybyśmy mieli zdechnąć. Ale chyba nie zdechniemy, chyba będzie ok. Dobra, tu. Ścierw... Jeny, co to był za teleport?
Co się dzieje? Ten Gothic jakiś zbagowany się zrobił teraz. I jeszcze muli strasznie. Kurde, wiecie co, no na samym nagraniu ja go chyba wywalę w ogóle. Tego system paka. Nie wiem, zobaczymy, jak to będzie w całości. No, kurde, bierz to. Zobaczymy, jak to będzie tak już na koniec, jak to wyjdzie, to nagranie. W sensie ja je wrzucę oczywiście, ale zobaczę w ogóle, jak to na nagraniu wyglądają takie błędy. Bo wiecie, nagrywam O B S-em, a ja w ogóle nie potrafię go skonfigurować, w ogóle się na tym nie znam i jeszcze potem wyjdzie, że gówno widzicie na tym nagraniu czy coś. I od razu chciałbym zobaczyć, jak właśnie to wygląda na nagraniu z tym system packiem Gothic. No jedno, ile to jest wilków. Kurde, zdechnę. Dobra, schowaj broń. Leć. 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 Kurwa, następny jaszczur się zrespił. No, dajcie mi żyć. No. Dobra. Jak mnie to denerwuje, jak to gówno się tak kręci, kuźwa. Ja pierdolę, kto na to wpadł? Dobra, weź to. To. To szybciej się... No, dawaj. Dobra. Od razu expa wpadnie trochę. Szósty poziom dopiero mam, więc by się przydało. No, chodźcie. Dobra. No tamte zwłoki już zniknęły, szkoda. No, co jest? Ja, to w ogóle mi nie podświetla tych zwłok, żeby wziąć itemy. Do takiego piekielnika na przykład, no, gorzki chleb, no dobra, to mogę. Czemu mi tych nie pokazuje?
Jakie gówno. Dobra, nie wnikam. Ścierwojada? O, ścierwojada też mi pokaże. Aha, bo może dlatego, że, on jest, że te wilki są puste, nie mam nic do wzięcia, dobra. Czyli to nie przez system paka. Już myślałem, że ten system pak coś zrąbał. A powiem wam, że w sumie póki co to jest okej. Nie jest źle. No. No, te, dobra. Póki co to nie jest źle, jeśli chodzi o gameplay na system paku. Tylko że Gothic może być teraz ostro zbagowany, a ja nawet o tym nie wiem. Dobra. Weźmiemy sobie wszystko, co tu jest. Dobra, najpierw wilk. O kurwa, ile tu jest tych wilków. Spierdalaj. Dobra. Dobra, jakoś sobie poradziliśmy. No właśnie, ja tych wilków w ogóle nie mogę namierzyć, więc... To, no, to chyba, na szczęście to chyba nie jest przez system paka. Dobra. Gorzki chleb jest droższy niż piekielnik, no proszę. Właśnie, czemu ja tu nie mam nic założone? Pierścień życia następny mogę sobie założyć, sto trzydzieści dwa życia mam. Amulet kamiennej skóry. Też poproszę. O, i mam więcej do obrony. I to dużo więcej. Magia. dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć. O, tu mam te. O, bonus do max życia. My to mamy przecież z tego, z zamku zajebane. No dobra, ja bym sobie wypił. Tak już myśmy to okantowali, więc... Dobra, i resztę tymi mięskami. Dobra, lecimy dalej.
Coś tu jest fajnego. Nie. O, tu jest ścierwojad. Ścierwojada możemy sobie rozjebać. O, dobra. E, ekwipunek mi się zbagował. <clears throat> Czy ja w ogóle dobrze idę do tego obozu? Mi się powoli dawać, że nie. Dobra, idziemy tak, tak. W sensie idziemy, wr-, wróć. Bierzemy tak, tak i idziemy. Mi się wydaje, że chyba źle idę. Jesteśmy zupełnie gdzie indziej. Mam nadzieję, że nic nas tu nie rozwali. Zaraz. No to jest chyba koniec mapy. Nie. Mi się wydaje. To ja nie wiem, co to jest. No. Tu jest ten obóz. To jak, <laughs> jak myśmy poszli, dobra. No i fajnie, teraz trzeba wracać. My jesteśmy nad tym obozem po prostu. Dobra, nie wiem, jak ja to zrobiłem. Ale teraz trzeba wrócić. Chyba nie tą drogą poszedłem jednak. Ja tu mogę zejść. Oj, nie mogę. No ale tu jest zejście dopiero. Kurwa, schowaj to. No, także ten... Nie tą stroną poszedłem. No, przejdziemy się tędy jakoś. Po prostu tak lewej strony będę się trzymał, żeby na tą ścieżkę trafić. O, no właśnie. No i tędy się idzie do obozu. No, tak to jest, kiedy nie ma się przewodnika. Kurde, co mi tak w bok wywaliło.
Dobra, jesteśmy w końcu. No, dzień dobry. Teraz ja tu mam gdzieś, konkre- gdzieś konkretnie coś iść? Z nowicjuszem imieniem Lester, no to on tu jest. O, właśnie.
Cieszę się, że cię widzę. Mam dla ciebie wiadomość.
Mam nadzieję, że dobrą.
Nasze bractwo przygotowuje się do wielkiego wydarzenia.
Jakiego wydarzenia? Planujecie ucieczkę?
Guru próbują skontaktować się ze śniącym, ale potrzebują czegoś, co zjednoczy ich duchowe siły.
I co dalej?
Poszukują magicznego artefaktu, kamienia ogniskującego.
Czemu miałbym być tym zainteresowany?
Porozmawiaj koniecznie z jaśnie oświeconym Y'Berionem. To twoja wielka szansa, żeby spojrzał na ciebie łaskawym okiem.
Gdzie mogę go znaleźć?
Idź do świątyni. Bardzo rzadko ją opuszcza. Pewnie w tych zimnych ruinach czuje się bliżej śniącego niż gdzie indziej.
Dobra, dzięki.
Niech śniący macie w swojej opiece.
O! Drugi rozdział. Gniazdo pełzaczy. Dobra. No to lecimy. Nowicjusz.
To nie mój problem.
Przejdziemy sobie tędy.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Tu właśnie do góry musimy iść.
To nie mój problem.
Do środka.
Pewnie masz rację.
Tam ten ich cały guru siedział.
Stój! Na świątynne wzgórze można wejść tylko za pozwoleniem któregoś z guru.
Przysyła mnie nowicjusz Lester. Chciałbym ofiarować moje usługi Y'Berionowi.
Znam Lestera, można mu zaufać. Możesz przejść.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Dobra. Tu siedzi Y'Berion.
Witaj, mistrzu Y'Berionie.
A, przypominam sobie twoją twarz.
To niemożliwe. Nigdy wcześniej się nie spotkaliśmy.
Ale myślałem... Ach, czego sobie życzysz?
Słyszałem, że czegoś szukasz.
Zgadza się. Potrzebujemy magicznego kamienia ogniskującego. Miał go dostarczyć jeden z nowicjuszy, niejaki Nyras. Ale do tej pory nie wrócił. Mógłbyś dowiedzieć się, co się z nim dzieje.
Dlaczego ten kamień jest taki ważny?
Ten magiczny artefakt zogniskuje duchową siłę naszych braci. To jeden z pięciu kamieni ogniskujących, które posłużyły magom do utworzenia bariery. Jedna z moich wizji objawiła mi zastosowanie kamienia.
To musiała być niezwykle ciekawa wizja.
Zesłał mi ją sam śniący. Dzięki kamieniowi ogniskującemu będziemy mogli nawiązać z nim kontakt.
Gdzie powinienem zacząć poszukiwania?
Po wyjściu z obozu skręć w prawo i wejdź na strome zbocze. Idź przez las, dopóki nie dojdziesz nad brzeg morza. Tam znajdziesz kamień ogniskujący.
Przyniosę ci ten kamień ogniskujący.
Weź tę mapę. Zaznaczono na niej położenie kamienia.
Dobra. Czyli to by było na tyle. Mamy teraz właśnie znaleźć ten kamień ogniskujący i się tak teraz zastanawiam, czy przypadkiem właśnie Y'Berion przed chwilą nie mówił o tym miejscu, w którym ja byłem teraz. W sensie wcześniej, tam tutaj nad, nad obozem. Nie, dobra, dowiemy się, jak tam pójdziemy.
W dzisiejszym. Musisz uważać na...
Ale to pójdziemy raczej w następnym odcinku.
Lepiej się do tego nie mieszać.
A to ma, miał być taki luźniejszy odcinek, taki krótszy dosyć. I po prostu posprzedajemy sobie te wszystkie rzeczy, które mamy w ekwipunku. W ogóle tutaj do Fortuny jeszcze zejdziemy od razu.
Przyszedłem po moją codzienną porcję ziela.
Proszę bardzo. Trzy sztuki mroku północy. Tylko nie wypal wszystkiego naraz.
Chcę coś kupić.
Czego szukasz? A może chcesz coś sprzedać?
Kurwa, mało tych bryłek ma. A masz wytrychy chociaż? Też nie. Kurde, słabo. Dobra, i cztery pochodnie. Wszystko fajnie, dzięki. Teraz innego handlarza trzeba tu poszukać. Tu gdzieś był kowal w ogóle. A tu, tu byli kowale.
Nigdy się nie nauczą. Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Może jakiś fajny mieczyk bym znalazł.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Kurde, ja mam dziesięć punktów umiejętności, ja bym sobie to w siłę dał.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Mam trzydzieści pięć siły póki co.
Niech to się chyba nigdy, bo jak mnie to nie dotyczy.
O, Darion.
Cześć, jestem tu nowy i chciałbym poznać lepiej wasz obóz.
Uważać na to.
Zatem trafiłeś nie tam, gdzie trzeba. Odkąd strażnicy świątyni rozpoczęli przygotowania do walki, pracujemy dniem i nocą. Nie mam wiele czasu na pogawędki, więc nie zawracaj mi głowy, jeśli nie chcesz niczego kupić.
Oczywiście, że chcę.
Chciałbym coś kupić.
To świetnie.
Nigdy się nie nauczy.
Oto broń, którą mam aktualnie na składzie.
Zawsze to samo. Niektórzy się nie nauczą.
O, ile masz bryłek rudy. Biorę to od razu.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Łomotacz.
To się chyba nigdy nie zmieni.
Spoko, biorę to. Dobra, to ja posprzedaję.
To się już więcej nie powtórzy.
Światło zostaje.
<laughs> Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
O, już za dużo. No. To tylko naszyjniki.
Nigdy się nie nauczą. Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Może coś innego.
Pogadajmy lepiej się do tego nie mieszać. Ludzie zawsze gadają.
Dobra, to... To...
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni lepiej o czymś innym.
Hmm. To... O, jeszcze trochę.
Pewnie masz rację. Lepiej się w nic nie pakować. Jeśli myślisz, że musisz uważać na to, co mówisz przy obcym.
O, idealnie. Dzięki. sześć trzydzieści siedem, no.
Tylko za...
I mamy lepszą broń teraz.
Ludzie z... Od razu. Może.
Kurde, jeszcze trochę więcej rudy by się przydało.
Lepiej się do tego nie mieszać.
No, właśnie. O, mogę z tobą gadać.
Chciałbym zdobyć księgi traktujące o magii.
No proszę. No, to są te zwoje wszystkie. Sprint. No takie trzy sprinty bym mógł sobie kupić jeszcze. Co ja bym ci za to dał? No chociażby, dobra, może być. Bo potka na sprint zawsze się przyda.
Czy tu coś, czy tu ktoś jest?
Nie wyglądasz mi na kogoś, kto chciałby nosić niewolnicze jarzmo nakładane ludziom przez magnatów.
Coś?
Myślę, że jesteś raczej poszukiwaczem, kimś, kto szuka prawdziwej wiary. Czy czujesz, jak ogień trawi twoje ciało podczas snu? Widzę, że powątpiewasz w rzeczy opowiadane ci przez sługusów magnatów. Przecież wiesz, dlaczego nie można im ufać, prawda? To kłamcy. Ich łgarstwa czynią słabych ludzi ślepcami, ale twój duch jest silniejszy niż ich kłamstwa. Czy nie odczuwasz pragnienia wolności każdego dnia? Nie czujesz, jak z każdą godziną pragnienie to staje się silniejsze? Pozwól mu pokierować twoim duchem. Czy wiesz, co robisz, próbując zagłuszyć w sobie ten głos? Wyrzekasz się swojej duszy, wyrzekasz się samego siebie. Nie pozwól, by strach tobą kierował. Uwolnij się! Przejrzyj na oczy! Śniący zbudzi się pewnego dnia, wyzwoli swoich poddanych i strąci niewiernych w najczarniejsze czeluści piekieł. Znikną z tego świata jak nieczystości spłukane przez deszcz. Będą błagać o litość, ale wtedy będzie już dla nich za późno. Wtedy zapłacą cenę. Zapłacą ją własną krwią i własnym życiem.
Hej, odezwałeś się do mnie. Czy to znaczy, że mogę już z tobą rozmawiać?
<laughs> Dobre.
Widzę, że zaznajomiłeś się już z naszymi zasadami. To dobrze. Wyczuwam w tobie wielką siłę ducha. Wkrótce będziesz gotów, by do nas dołączyć. Przemówiłem do ciebie, bo chcę dać ci szansę udowodnienia swojej lojalności.
Nie, dzięki. Nie jestem zainteresowany. Bo w ogóle już było, byłoby na chyba na tyle w tym obozie w ogóle.
Od razu wiedziałem, że bez...
Nic więcej nie ma ciekawego. No jest jeszcze cor kalom, no dobra, tylko że do niego nie będziemy iść. Będziemy iść, jak wrócimy z tym kamieniem śmiesznym. Także w sumie to będę już kończył. No, to byłby dobry moment, żeby tak skończyć. Teraz.
Lepiej do tego nie mieszać.
Także będziemy kończyć i w następnym odcinku sobie pójdziemy właśnie po ten kamień ogniskujący. Także trzymajcie się cieplutko i żegnamy się. Widzimy się w kolejnym odcinku, jak już będziemy iść po ten kamień. Także miłego dnia wam życzę i do następnego odcinka.
W tej historii musi być